要在谷歌翻译中翻译此评。
Nie pokazuj tego komentarza w filmie.
A, okej. Wygraj rękę używając tylko ręki. <laughs> Ale to nie ma sensu, chłopie. Okej, siema. Mleczko. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Oh my god! Inhuman reaction!
Włącz język japoński i graj tak na całym odcinku! Który to język japoński? Ten, ten, ten czy ten? A może ten? Wybieram ten, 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 ten. Co tu się dzieje? No nie. No, co tu się dzieje? No dzięki, Juziorex, no. Graj ze skarpetami na rękach? <laughs> Co to za skin, ziomuś?
Ja pierdolę.
Co się robi na lekcji plastyki? Siema, Luję z tej strony Szymek TM. Dzisiaj zakładamy sobie śmierdzącą skarpetę. Niestety będziecie widzieć to tylko na jedną rękę. <laughs> No ale będziecie musieli mi uwierzyć, że na drugiej również to coś mam. Ale będę do dupy w tą grę i jeszcze tu tak jebie. Dobra, Tower Defense. Luj wie, co będzie tutaj trzeba robić. Najgorsze jest to, że nagrywam to w sobotę, a za godzinę mniej więcej jadę do babci i będę musiał jej składać życzenia, podając jej rękę, więc... Śmierdząca sprawa.
Co tu się dzieje?
Dobra, co to za gówno w ogóle? Zjeby będą się fokusować na mnie. Biorę, nie dość, że japoński język, to jeszcze skarpeta na łapie. Dobra, daję radę jakoś. Jest, żyję! Ty śmieciu!
Bye, have a great time!
Boże, jeszcze jakiegoś gluta mam w środku. Fu, co ja wdepłem. Patrzcie to! Gówno challenge! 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 No gówno challenge! No kurde!
Ała.
Kurde, gościu nie klepie. Dobra, spadł. Co tam u królika? W ogóle królik wrzucił swoją nową fotkę. Idźcie mu dać followa, proszę, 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 no.
Tak mocno, że mnie nie możesz nie kochać.
Siup. La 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 la.
Zabawne.
Odpal Super Secret Settings, Minecraft do góry nogami, coś tam, coś tam. Robimy to! Debil.
Szyny były złe.
Dobra, wykonajmy ten challenge. Ranked, double, solo. Wybieram solo. Nie! To wszystko przez ten durny japoński. Cały czas crashuje mi Minecrafta. Meh. Także robimy ten challenge! Kiedy dziecko z autyzmem chce spierdolić z upośledzonej klasy, tak się czuję. Pierwsze, co będę chciał zrobić, to TNT Jump Challenge, ale najpierw muszę się dostać na samą górę.
Wybuchnij ty
You're a fucking idiot.
Dobra, zagramy sobie duelsy. Dobra, jadymy z frajerzyną. Ja pierdolę. Klepnę go w ogóle do pana, ty masz aima w tej łapie, śmieciuchu. Ja pierdzielę, co tu się odwala, ten typo też ma downa, widzę. Zabiłem! A nie. Jezus Chrystus mnie zabił. Won z tych duelsów. Gramy rewanż. <laughs> Aha, dobra, wychodzę lepiej. Dzięki temu, co widzieliście, niestety nie mogę robić filmów codziennie. Ta, dałbym radę codziennie. Ale nawet 2 razy w tygodniu, no ale niestety, przepraszam bardzo, muszę się uczyć na polski. Chociaż będę może mądry, nie wiem. Mnie już nic nie uratuje. Jestem do kitu. Elo Benz!
Falling down, I wonder if I'll burn out when I hit the bottom. Every day I'm swimming through the galaxy, I feel the heat. The sun is shining through the blinds and washing over me. I see the